Cześć, witajcie na kanale GiT. Ja jestem Burzyk.
A co? Dzień dobry.
Mam wielką przyjemność zaprosić Was na test nowej marki na naszym kanale, nowej marki głośnikowej. Będzie to Tonsil. Zaczynamy od niewielkiego, przenośnego i wodoodpornego głośnika Go sześć, nie J B L. Opakowanie, w którym dotarł do nas Tonsil Go sześć, jest bardzo ładne, schludne, proste. Drobna wizualizacja, specyfikacja techniczna, no i taka kolorystyka naprawdę stonowana, elegancka, pasująca do tego, jaki sprzęt znajdziemy w środku. Poza głośnikiem Go sześć znajdziemy tam dwa przewody. Jeden to jest U S B na U S B typu C, drugi jack, jack trzy i pół milimetra, no i odrobina specyfikacji technicznej nadrukowanej na instrukcji obsługi. Zanim obejrzymy sobie ten głośnik, kilka suchych informacji technicznych. Panie Adsonie, wymiary, waga.
sto osiemdziesiąt sześć na pięćdziesiąt na sześćdziesiąt dwa milimetry, waga pięćset trzydzieści gramów.
Mhm, tak jest. Jest to taka baryłka naprawdę sztywna, stabilna, bardzo foremna. Dobrze to jest wszystko ułożone, będzie leżało na pewno na biurku stabilnie, nie będzie się ruszało. Idziemy dalej. Co tam jeszcze mamy?
Co jeszcze mamy? Bluetooth w wersji pięć zero, dodatkowo mamy przetworniki w rozmiarze czterdziestu ośmiu milimetrów, pasmo i membranę pasywną.
Dwa. I membrana pasywna z tyłu.
Pasmo przenoszenia od stu piętnastu herców do piętnastu kiloherców. No i do, tu bym powiedział, że chyba mamy dość rzetelną informację, jeśli chodzi, jeśli chodzi o pasmo przenoszenia.
Dość rzetelne, bo trochę brakuje basu, ale do tego dojdziemy.
Bateria trzy tysiące sześćset miliamperogodzin. Teoretycznie według pudełka i producenta czas pracy to jest piętnaście godzin, natomiast my osiągnęliśmy zdecydowanie wyższy wynik.
piętnaście godzin.
Oczywiście nie na maksymalnej głośności, gdzieś tam połowa głośności, może nawet troszeczkę poniżej. No i
Ale to były cztery dni po osiem godzin, czyli to wyszło około trzydziestu dwóch godzin grania na niecałej, na nie, niespełna pełnej głośności.
jest...
Nie był do pełna naładowany i jeszcze się nie rozładował.
Dokładnie.
Ogromny plus za baterię. Ładuje się około trzech godzin, to akurat jest prawda. Natomiast no, wielki szacun za to, że na tej niskiej głośności rewelacyjnie gospodaruje energią. Dodatkowo e, stosunek sygnału do szumu według producenta osiemdziesiąt decybeli, e, że nie było słychać na żadnej e, głośności tej cichej w pracy mhm. szumów. Wszystko było po prostu płynnie, tak jak być powinno.
Tak, wa-, warto wspomnieć, że nie ma żadnego laga, jeśli chodzi o odtwarzanie bezprzewodowe czy oglądanie filmów chociażby z YouTube'a.
Według... Tak. Ani z laptopem, ani z, z iPhone'em synchronizacja dźwięku z obrazem jest prawidłowa. Jeśli chodzi o moc, no to według producenta mamy tutaj dwa razy osiem watów. My oczywiście zmierzyliśmy sobie głośność, no i wyszło dziewięćdziesiąt decybeli. Naprawdę nie bolące w uszy, tak odpowiednio dobrana jest ta głośność. Natomiast no, Też najgłośniejszy nie jest, dokładnie tak.
Najgłośniejszy nie jest.
Ludzie, którzy lubią głośne sprzęty, raczej tutaj jakiejś wielkiej rewelacji nie znajdą. I P X siedem w wodoodporności, co sprawdzimy jak zwykle na samym końcu. A teraz przyjrzyjmy się głośnikowi. Najnudniejszą część testu mamy już za sobą. Teraz przyjrzyjmy się dokładnie wyglądowi. Jest to głośnik naprawdę estetyczny i moim zdaniem bardziej elegancki niż rugged, typu rugged. Chociaż dookoła jest pokryty gumowaną, taką jakąś gumowanym tworzywem, które zapewni mu naprawdę niezłą wytrzymałość, ale palcuje się i zaraz na pewno dotykając go, o, będziecie widzieli wszystkie odciski palców, ale mieliście ujęcia na początku bez nich.
Niestety troszeczkę się palcuje.
Jeśli chodzi o to, jak komponuje się we wnętrzu, no to w, nawet w eleganckich pokojach znajdzie się bez najmniejszego problemu. Mamy ładną czarną maskownicę z logiem Tonsila i to jest to, co wyróżnia front głośnika od tyłu, bo na tyle loga Tonsila nie mamy. Tutaj jest membrana pasywna i faktycznie z tyłu tego basu jest nieco więcej, aczkolwiek i tak nie za dużo. Przechodząc na górę mamy diody symbolizujące pracę głośnika, ewentualnie niski poziom baterii oraz tryb aktualny odtwarzania muzyki, bo tych jest dużo, zaraz do tego dojdziemy. Przyciski dobrze wyczuwalne pod palcem, mają wyraźny kształt i nawet przyjemny klik, nie jest to jakieś takie plastikowe, dokładnie tak.
Tak, nie jest plastikowe.
Jeśli chodzi o przyciski, to włącznik, minus i przyciszenie, play, pauza, plus i podgłośnienie, no i oczywiście mode do zmiany trybów. A trybów mamy sporo.
Mhm. Plusiki minus również y, zapewniają nam przewijanie utworów.
Dokładnie tak, zmianę utworów. Jeśli chodzi o gniazda i e, możliwość odtwarzania muzyki, to patrząc na front głośnika są na lewej krawędzi pod taką niewielką uszczeleczką, ale wyglądającą naprawdę stabilnie. Gniazdo kart pamięci, gniazdo U S B typu C do ładowania i A U X do odtwarzania muzyki przewodowo. E, no i te tryby możemy spokojnie uznać za działające. Wszystko jest jak najbardziej w porządku. Na drugiej, przeciwległej krawędzi mamy małe logo Tonsila z taką klamerką, którą będziemy mogli sobie zaczepić na co chcemy, tak?
Karabinczyku? O,
Pod warunkiem, że będziemy mieli do tego własną szalkę, szlufkę lub coś w tym stylu, bo w zestawie takowej nie było. Na spodzie głośnika cztery małe nóżeczki, ale cały głośnik jest gumowany, więc naprawdę będzie stabilnie stał i nie będzie mu nic zagrażało, jakieś przewalenie się, nawet puknięcie się, puknięcie go to nie jest rzecz, która by mogła go powalić. Także wygląda nie najgorzej. Posłuchamy.
dokładnie.
Taki dźwięk towarzyszy wyłączeniu głośnika.
Znajomy dźwięk, ale nie mogę sobie przypomnieć z którego głośnika.
Tak, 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 taki dźwięk w jakimś głośniku był i on to był jakiś taki egzotyczny głośnik, mi się wydaje. Ale nie możemy teraz sobie za nic y, przypomnieć jego nazwy. Jeśli nasi widzowie pamiętacie, wrzućcie w komentarzach odpowiedź, bo gdzieś w którymś naszym teście już ten dźwięk był.
Nie wiem, czy to nie był, nie wiem, czy to nie był ten, ten z Kalifornii wtedy. Frugo, czy coś w tym...
Fugu?
Fugo, Fugo.
Fugu?
Nie, nie.
Chyba nie, chyba miał jakiś inny dźwięk. Ale nieważne, nasi widzowie są pewnie czujni, jeśli tylko rozpoznają, to nam wskażą taki głośnik, a my wjeżdżamy w muzykę, trochę posłuchamy, trochę przodem, trochę tyłem. Zaczniemy sobie standardowo Fire in a Love I O.
Mieści się w kadrze?
There's a feeling in my soul, can't defeat it. I lose control on your marks, get set. Are you ready to go? Give me meaning when I'm low, when I'm bleeding. You push me on, on your marks, get set. Are you ready to go? There's fire in our love, fire in our love.
Trochę hip-hopu, takiego chillowego. Some of y'all work from home.
I don't mind if you don't listen that much, but some of y'all don't listen at all. The same shit they be pushing your buttons got a grown man having withdrawals. I don't mind if you don't listen that much, though I smile what you say for the crowd. 'Cause some of y'all don't listen at all. Some of y'all don't answer that call. Realize the movie that I was watching. It's the end of the world. Illuminati is coming. Gather the boys and girls and watches it all unfurls. They clutching at all their pearls and no one asking for guidance. Stimulus check, won't you cash at that? I got niggas and they said that respect they black. Politicians and they said don't know how to act. That's why we sitting on the wrong track. Back to the wrong track.
No i wjedziemy jeszcze w troszeczkę starego rocka Pride Before the Fall.
No myślałem, że pojedziemy Divisionem.
A widzisz, zaskoczyłem cię. Na, to na bonus ci puszczę.
Bardzo chciałem usłyszeć.
Proszę bardzo, uh, Red Revision as Tainted. Tainted. Na życzenie Adsona.
All I ever wanted was you, but you left me alone inside these empty, broken walls. And I can't see it clearly, but it's obvious. I know that you left me alone inside this empty, broken hall. And now you'll be the reason why my soul is tainted. Somebody help me, 'cause I'm feeling trapped and I don't know what to do. There's no one to save me.
Wystarczy?
Wystarczy.
To wiedzie.
Dziękuję Ci bardzo, mój prywatny D J-u.
Na zdrówko. Oczywiście. No i standardowo na koniec, żeby sobie po cichutku już grało frontem do widzów z jednego i z drugiego kadru.
Zanim wypowiem się o dźwięku, chciałem przytoczyć yy, wojnę, można by powiedzieć, Facebook yy, pod yy, postami na fanpage'u Tonsila. Wszyscy tam zarzucają, że zmienił się właściciel i sprzęt, sprzęt, sprzęty są...
Wojna była, nawet nie wiedziałem, jak jesteś przygotowany.
Zanim do nich napisałem, to czytałem, bo tam zmienił się właściciel, teraz jest nowy właściciel marki Tonsil yy, i wszyscy zarzu- zarzucają, że to jest po prostu tania chińszczyzna, że to jest yy, tylko naklejanie znaczka.
Brandowanie.
Wiadomo, że wszystko jest produkowane w Chinach, wszystko w tym momencie jest stamtąd y, sprowadzane, tak więc no, y, nie można się do tego doczepić, bo robi to co druga, co druga firma praktycznie.
To druga, ja bym powiedział, że dziewięć na dziesięć.
No dziewięć na dziesięć, no to, to, to też można tak przyznać, bo nawet Apple czy wszystkie inne rzeczy bardziej markowe, bardziej znane są, wszystko jest produkowane w Azji.
Produkowane wszystko tam.
Ważne, żeby to było dobrze produkowane. To jest przede wszystkim. No i tu Tonsil chyba dopiero raczkuje w głośnikach bezprzewodowych, bo z mniejszych propozycji to mają chyba dwie. W zasadzie jedna jest bardzo podobna do Tronsmartów, jeśli o to chodzi, też taki pionowy głośnik trzysta sześćdziesiąt.
Mhm. Mhm.
No i to jest druga propozycja. Muszę przyznać, że jeśli o mnie chodzi, brakuje mi tylko troszeczkę basu. Jednak wydaje mi się, że chcieli zrobić taki głośnik, który podpasuje wszystkim.
Tak, zbalansowany bardziej.
Tak, bo no faktycznie, jeśli ktoś by chciał posłuchać muzyki klubowej, będzie mu zdecydowanie brakowało tego mocniejszego uderzenia, jeśli chodzi o te niskie pasma. Środek i wysokie, jeśli chodzi o głośnik yy, niedrogi, no to są akceptowalne, nie można, nie można się do nich przyczepić.
Są w porządku.
No niestety, jeśli chodzi o muzykę klubową, to troszeczkę brakuje tego basu, ale z kolei fajnie brzmi w utworach rockowych, no wtedy ten bas nie przyćmiewa i gitary i innych instrumentów, tak więc tu jest troszeczkę bardziej klarownie.
Ja muszę przyznać, że, że jestem pozytywnie zaskoczony. Yy, mimo że lubię bas, ale no do tego daleko J B, do, do, do J B L-a, no niestety.
To prawda. No ja ze swojej strony powiem, że okej, jest fajne stereo, bo te głośniczki są no, dość od siebie odsunięte. To tworzy nawet fajną scenę, dość szeroko ten dźwięk się rozchodzi. Tutaj jest naprawdę w porządku, właśnie szczególnie w utworach rockowych to jest takie przyjemne wrażenie. Wokale wypadają jak najbardziej w porządku, są czyste i, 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 i dobre jak na tę cenę. Natomiast no basu, tak jak mówisz, no po prostu jest za mało. Jest za mało basu. I owszem, nasi widzowie czasami nam zarzucają, że my to tylko bas mamy w uszach i nic więcej, no ale lepiej się słucha muzyki klubowej, której słuchamy w zdecydowanej większości, kiedy coś mocno i sprężyście z tego głośnika uderza.
To prawda.
A on mnie zmylił, dlatego że jest ciężki skurczybyk, on naprawdę waży.
Jest ciężki, no.
I miałem nadzieję, że tutaj tego basu będzie więcej. O, może tak bym powiedział, a jednak nie jest. Sam, ta membrana z tyłu jest, ona pracuje, ale nie jest w stanie y, dotrzymać poziomu wysokim i średnim tonom i mnie jest troszeczkę tego szkoda, aczkolwiek wiem, że są ludzie, którzy na przykład w ogóle ten bas jest do niczego niepotrzebny i uważają, że on psuje odbiór, więc to jest jak najbardziej,
Dokładnie. Weźmy też pod uwagę, że specyfikacja, no można powiedzieć, że zbiega się z tym, jak on gra.
no tak,
My w momencie y, otwierania go i zapoznawania się z tym głośnikiem nie wiedzieliśmy y, praktycznie nic o nim, bo został wysłany dodatkowo, bo głównie pisaliśmy o te duże głośniki, y, Party Dance'y.
tak.
W tym momencie będziemy testować Party Dance'a tysiąc dwieście, tak więc zawczasu mogę zaprosić na jego test.
Mhm. A my wyrok ostateczny wydamy po zatopieniu w beczce wody. I P X siedem jest w specyfikacji, więc nie ma opcji, żeby nie sprawdzić.
Sprawdzimy.
Ciężki jak kamień, czy pójdzie na dno, czy się utrzyma?
Na pewno.
Nie wierzysz, że się utrzyma na powierzchni.
No jakoś głośniki podobnie wyglądające, o podobnej bryle z reguły, z reguły szły na dno.
Nie najlepszą wyporność ma. Zobaczymy i tam wydamy ostateczny werdykt. dwieście złotych na dzień dzisiejszy, bo jest promocja. dwieście czterdzieści na oficjalnej stronie Tonsila bez promocji. No to jest taka cena, ale
Ale tak widziałem po dwieście dwadzieścia chyba tak regularną cenę w innych marketach, tak więc.
około tego będzie. To dopiero po kąpieli. I P X siedem zadeklarowane w Go sześć, więc nie ma litości. Zaślepiamy zaślepkę i wrzucamy na głęboką wodę do beczki. Czarne na czarnym, nie wiem co będzie widać. Uwaga, daję głośniej. I przewijam, poczekaj.
Już?
Tak. Nie poczekał na bas.
Tak jak powiedziałem, głośnik zatonie, ale...
Ale głos się nie psuje. Teraz lepszy bas jest i to dużo. Zostaw pod wodą go chwilę. O, nie, za głośno. Może jakiś system zabezpieczeniowy albo Bluetooth. O, teraz się nabrało wody.
Test zdany na trzy czwarte. Dźwięk się nie rozłączył, gra, nie brzmi najgorzej, ok, ale, ale tonie jak kamień w wodę.
Już brzmi w zasadzie tak samo. No tak jak powiedziałem, większość takich konstrukcji, którą mieliśmy okazję testować, to szła na dno, więc nie było to dla mnie za dużym zaskoczeniem. Obstawiałem tak jak w teście, że pójdzie na dno, no i tak się stało.
Jak wpadnie w czymś innym niż piękny, czysty, klarowny basen lub piękne jakieś wybrzeże lazurowe, to możecie już go nie znaleźć.
No to
Tonsil Go sześć za dwieście złotych. Głośnik niezły, z nieco za małym basem, odporny na wodę, ale tonący, z wieloma możliwościami odtwarzania muzyki.
dokładnie.
Nie jest zły, ale jeszcze jest miejsce na poprawę. Niedługo sprawdzamy jego dużo, dużo większego brata.
Mhm. Będą też słuchawki Tonsila.
Z wami dzisiaj Burzyk i Tonsil Go sześć.
Adson i Reksio.
Dobry, kochany pies. Dobry, kochany pies. Najlepszy. Najlepszy. No i kawał dobry.